Siema, jest 20 października, 14:52, wyjeżdżamy z Wejherowa, jedziemy do Salina. Znowu pospinningować, wyszarpać parę szczupaków z jeziora Salino. Może coś dzisiaj uda, aczkolwiek pogoda nie dopisuje. Ania, nagraj, co tutaj się przed nami dzieje. Tak to mniej więcej wygląda. Okej, dojechaliśmy. Troszeczkę pada nad jeziorkiem. Mam nadzieję, że nie będzie źle. Czas ogarnąć sprzęt. Będziemy się rozstawiać tam kawałeczek dalej, jest taka zatoczka. Nasze stanowisko, proszę bardzo. Koło tutaj takiej różnej roślinności, koło zatoczki. Spróbujemy nasze najnowsze woblery dzisiaj. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Kurczę, szkoda, że taka pogoda. Trochę pada. Jak nic przez dłuższy czas nie będzie nam tutaj brało, to przemieścimy się bardziej w tamtą stronę. Tam mamy parę pomostów, już opatentowanych wcześniej. Na tych pomostach już wcześniej coś złowiliśmy. Że może się uda.
Zmieniamy miejsce. Tutaj nieopodal znajduje się most. Jest co prawda krótki, ale fajnie się na nim wędkuje.
Nie chcę trochę.
Spróbujemy tutaj na te większe woblerki. Od Maćka. Maciek, jaki kolor wybierasz <laughs> na początek?
Biorę.
Ja bym proponował ci na ten, na biało-czerwony, co?
Może zaczniemy tak patriotycznie.
Dobra, na pierwszy ogień pójdzie ten.
Kładę tutaj szybko.
Dobra, zmieniamy miejsce, idziemy na pomost. Taki dosyć ciężki,
Ale przyjazny dla nas.
ale przyjazny dla nas. Kiedyś tu byliśmy, coś złowiliśmy. Może dzisiaj znowu się uda. Znaczy się Ania przypadkiem złowiła, nie? Jak coś.
On tak specjalnie mówi, bo jemu się nie udało.
Ale tam dalej masz jeszcze drugi, no.
No co, spróbujemy na tym, co?
No.
Najpierw. Porzucamy tutaj chwilę, wtedy na powrocie pójdziemy na tamten drugi.
To jest, uwaga.
To ja się czuję stabilnie.
No ja właśnie nie.
Nie ma tragedii.
Jak coś wpadnie pod buty, no to trudno.
Że mimo tego, że pada deszcz, nie jesteśmy cieniasami i jeździmy w każdą pogodę. Także żadna pogoda nam nie straszna, żeby połowić rybki. Nie jesteśmy z cukru. Jak pracuje Maćka najnowszy wobler. Biało-czerwony w barwach patriotycznych. Dobra, spróbujemy. Oto jest ten wobler. Firmy, jak ona się nazywa?
Good fish.
Good Fish, o.
No spróbuj, Maciuś, zobacz, jak ciężko.
Tutaj mówią koledzy i koleżanki, że ciężko się zwija nazad.
No zobacz tam.
O no, faktycznie.
Skoro Maciuś zmienił, to my też zmieniamy. Żeby nie było.
Nie mamy aż takiego dużego, co prawda, ale mamy te woblerki.
O czym była wcześniej mowa.
Nie ma jednoczęściowego czy dwuczęściowego. Jednoczęściowy taki oto.
Trzy sztuki są w składzie. To kosztowało bodajże 18 zł. I praktycznie tyle samo kosztowały te wieloczęściowe, czyli taki jasno-zielony, pomarańczowy i taki ciemniejsza zieleń.
Ja bym to proponowała.
Tego czerwonego, nie?
Mhm.
Czerwony, jak już wiemy, działa agresywnie na szczupaki.
O czym się przekonaliśmy, prawda?
Maciek się ostatnio o tym przekonał, bo jako jedyny złowił właśnie na czerwoną przynętę. Dobra, próba generalna. Czerwony wobler. Jednoczęściowy. No, powiem po prostu leci w miarę normalnie. Leciutko się go zwija, bardzo, praktycznie nic nie czuję. Sterowania. Na co?
Nie za bardzo mi się podoba.
Czemu? Za lekki?
Za lekki, ja nie mogę takiego. No ale wiesz, no komuś może odpowiadać. Ja sobie preferuję może coś z tego rodzaju.
A, czy jednak ten wieloczęściowy?
Spróbuję, jeszcze go dzisiaj nie mieliśmy. Tylko zastanawiam się, który. Może złoty, co?
Weź ten złoty, no. Pokaż go tu do kamery.
Mhm.
No dobra.
Coś podobny do naszego właśnie Bristol, nie?
Także dzisiaj w Salinie bardziej skupiamy się na testach przynęt niż na łowieniu czegokolwiek.
No co?
No, ostatnio koledzy sobie oglądali ode mnie z pracy. Bardzo chętnie bym ich pozdrowił. Tam całą PF-kę. Wiadomo, o kogo chodzi. Oto ochroniarza z oszołoma.
<laughs> Także pozdrowienia od ochroniarza z Auchan.
Kurwa, Hollywood to już wiesz, strych.
Maciek, rzucamy ostatni raz, myślę, i pójdziemy tam kawałeczek dalej. Na ten ostatni pomościk.
No i zobaczymy, co tam będzie, nie?
Tam są też jakieś roślinności różnego rodzaju. A wtedy najwyżej jak tam nic nie będzie, to pojedziemy na tamtą drugą stronę jeziora. Tam gdzie byliśmy ostatnio.
O, czyli ten ty wykopcie tam. No.
Dobra, zmieniamy miejsce, idziemy na trzeci pomost. Akurat w tym rejonie. Na tym trzecim pomoście jednego razu udało się właśnie Ani wyciągnąć szczupaka. Niewymiarowy, co prawda, ale zawsze coś.
Zamulony był.
Dobra, on jest tutaj niedaleko, także długo to nie potrwa ta przeprawa. A wiecie co wam powiem, to będzie trochę lipa, bo mało miejsca na tym pomoście. Też chyba za długo tu nie pobędziemy.
Pójdziemy na tamto miejsce, co ostatnio byliśmy.
No mówiłem już, że tam właśnie...
Tu nic nie ma.
Dobra, musimy jednak zmienić miejsce, wędkujemy tu już prawie godzinę. Nic nie ma, żadnych efektów. Pojedziemy na tą drugą stronę. Wtedy się nagra może jakieś holowanie szczupaka, czy jakiejś nawet większej ryby, może sum 100-kilowy. Tu mamy takie małe centrum dowodzenia. Niestety karta, którą mam w aparacie, znaczy aparat obsługuje maksymalnie 2-gigową kartę, a 2 giga już zapełniliśmy. Także wożę ze sobą komputer, żeby wszystko można było zgrać ładnie. Widzę, że już się zgrało, także możemy spokojnie jechać do następnej miejscówki.
Co?
Jak tam żyjecie tam z przodu?
Tak. <laughs>
Wędki zapakowane aż pod samą szybę. Nie chciało nam się pakować po prostu.
To jest blisko, więc nie ma sensu.
Dobra, zamykam was.
Tak to wygląda. Z drugiej strony.
I metodą prób i błędów będziemy zmieniać różne miejsca. Idziemy wzdłuż linii brzegowej. Może w końcu znajdziemy jakieś fajne miejsce do połowienia. Jeszcze jedną miejscówkę mamy, taka polanka. Jest dosyć dużo miejsca, żeby zarzucać.
Akcja pustynna burza, my idziemy.
Maciek tam rzucił temat, że akcja pustynna burza, także postarajmy się mu uwierzyć. Przestało padać. Bardzo dobrze, w Wejherowie popadywało. Starałem się namówić naszą ekipę wędkarską na to, żeby tu przyjechać. Się udało. Nie pada. Także jest dobrze. Jak tam Maciek dalej na swojego woblerka wędkujesz?
Jak na razie cisza, nie? No nic nie ma, ani jednego skubnięcia. Woblerek ładnie pracuje, ale jakoś zanęcić nie może. Cały czas albo jakieś liście, krzaki, coś tego, i owego i nic. Zero.
A, to jest matka.
No ale zeszłym razem jak byliśmy na kamieniu,
No to się akurat wyskubnęło.
to na sam koniec, mniej więcej koło godziny 18 się drapnęła. A teraz właśnie która jest godzina, wiecie może?
Coś koło godziny, nie wiem, 6:30.
Już patrzymy. 17:52. Także no 8 minut do pierwszego brania. <laughs> No co?
Takie? Czy no nie wiem.
No z tym się daleko rzucało też, nie? Też było dosyć fajne. A spróbuj na to, co mamy z tych nowych. Na inny kolor może. Może na ten taki zielony, taki co był ten intensywny. Pewnie nie będzie widać, ale... O, tego tutaj. Co?
Dobra, tylko mi się tu zahaczył, poczekaj.
No dobra, to próbujemy na to.
To się tam wszystkie zahaczyły, kurczaki. O. Też się podbijały.
Co, jednak zmiana arsenału?
Jednak tak, no za dużo rzutów to też tak nie może być na tą samą przynętę. Trzeba troszeczkę sobie urozmaicać. Niech tam ryba się może zajmie czym innym. Zobaczymy, co będzie, nie?
No więc właśnie.
Chyba raczej wezmę na wahadłóweczkę. Zobaczymy, może na kamieniu się udało. Zobaczymy, jak tu będzie.
No, to na tą czerwoną?
Tak.
O, to jest ta moja nawet. Ty ją masz?
Tak. Tak.
O.
A to twoja też zmienia, bo nie mogę.
No przecież zmieniałeś dopiero co.
Ona mi nie pasuje.
Dlaczego?
Ona jest za lekka, ja nie lubię takich rzeczy. Ona wychodzi do góry, widzę ją, też żeby ona trochę na bok.
No dobra. Musisz wolniej zwijać może.
Wolno zwijam, tylko że ona jest za lekka.
Dobra, ostatnia nasza nadzieja. Czerwono-srebrna wahadłówka.
Zobaczymy, może na to
Na kamieniu akurat się sprawdziła.
szczupaczek. Mały, niewymiarowy, ale zawsze coś.
Zawsze coś cieszy oko, nie?
Zawsze nie wracamy z pustymi rękoma, nie?
No, spróbujemy. Aniołowi na tą samą przynętę, aczkolwiek w innych kolorach. Takich zielonkawo-żółtych.
Nie pokażę, bo i tak nie widzę.
Trochę jak barwy Jamajki.
I mojko.
Jamaica.
Może lubią sobie, wiesz, trochę poujdować.
I wciąż nic. Jeśli ktoś kiedyś powie wam, albo sami stwierdzicie, że wyczepiacz do woblerów to jakiś chwyt marketingowy albo coś, co nie działa, to chciałbym to w tej chwili zdementować. Była to właściwie czwarta czy piąta przynęta, którą odhaczyliśmy dzięki temu urządzeniu i jest super. Dobra, robi się ciemno. Nie ma co tu dłużej siedzieć, po prostu już nie widzimy znowu, gdzie rzucamy. Uciekamy, Maciek, co?
Tak, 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 bo to już nie ma co.
Bo jeszcze do auta nie dojdziemy. Jest już za ciemno zdecydowanie.
Maćka już w ogóle nie widać.
Dobra, spadamy do domu. Ryby dzisiaj dały nam w kość, wygrały z nami. Nie złowiliśmy ani nic, ani jednego brania nie mieliśmy.
Nowy kupiony sprzęt się też sprawdził, wiemy, jak pracuje, wiemy wszystko. Zobaczymy może na innym łowisku, może tam coś będzie. I zobaczymy co. A nie, co ty kiwasz głową.
Dzisiaj bardziej chodziło o to, aby przetestować sprzęt, zobaczyć, jak pracuje i tak dalej, na jaką głębokość mniej więcej schodzi i tak dalej. No przecież chodzi tylko o to, żeby się dobrze bawić na rybach, żeby miło spędzić czas. Dzisiaj akurat w niedzielę. Wypić herbatkę na świeżym powietrzu, ciepłą z termosu i no i uciekamy do domu, bo już 6:30, ciemno, nic nie widać.
Cheers.
Do następnego razu, cześć!
Hej.
Pa. Kicha bucha.